Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing rozpoczyna nowy dzień. Och, nie ma to jak poranna kawa. Nic się nie stało, Bing. Zaraz posprzątamy. Żabeczka Gąbeczka nam pomoże.
Żabeczka, gąbeczka! Bardzo chciało jej się pić.
<laughs> Rzeczywiście. Czas na filiżankę kawy. O.
Flop, wylałem mleko.
Haha, nic nie szkodzi, Bing. Zaraz posprzątamy.
<laughs> Żabeczka, gąbeczka lubi mleko.
Wypiła do ostatniej kropelki.
<laughs> Flop, rozsypały mi się chrupki.
Rzeczywiście. Może jednak lepiej postawić samochodzik na podłodze, co?
No tak. Cześć, Wuwu. Cześć. Czy chcesz pyszne chrupki? Tak, proszę. <laughs> Mówi, że chce.
To wspaniale.
Mogę je odkurzyć?
Oczywiście. Jesteście obaj gotowi, by zacząć?
Tak! Uwaga!
Uwaga! Wow, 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 wow!
Wow, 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 wow! <laughs> Słyszysz, jak chrupki wpadają mu do brzuszka?
<laughs> Był bardzo głodny.
Mniam, mniam. Mniam.
Jeszcze pod stołem.
Tak, widzę.
I jeszcze tutaj.
Aha.
Koniec?
Jeszcze chwila.
Dobrze.
E? O nie!
O!
O,
O, czekaj!
Flop, wyłącz to!
Już! Co się stało, Bing?
Wuwu zjadł moje autko.
Wuwu zjadł twoje autko? O! Spokojnie, odsuń się kawałek, bo będzie się kurzyć. Zaczynamy. No tak. Aha, tu się ukryłeś. Proszę.
To nie jest moje autko.
Ależ jest!
Moje autko!
Pamiętaj, Bing, balonik może zrobić bum. Bum. Bum.
Też tak mogę?
Musisz tylko hop. Robić to hop. Delikatnie. Hop.
Pam.
O, hop. <laughs> O, o,
Pam. Point.
<laughs> O,
Pam. Spójrz, Flop, jaką mam dużą pupę.
<laughs> tak, widzę. O, baloniki nie lubią takich zabaw.
Mój balonik lubi.
Bing! O, nic ci nie jest, Bing?
Ale huk! Gdzie jest balonik?
O, od skakania na nim twój balonik pękł.
Och,
Proszę.
to nie jest mój balonik. Czy możesz go nadmuchać jeszcze raz?
Już się nie da. Balonik pękł.
Ale ja go bardzo chcę.
Już nie możesz go mieć, Bing. On pękł. Pamiętaj, że kiedy balonik pęknie, niestety nic już się nie da zrobić, żeby z powrotem go nadmuchać.
Mogę go zostawić?
Oczywiście. Gdzie możemy go schować, żeby o nim nie zapomnieć?
Och, do papa pudełka.
Dobry pomysł, króliczku. O, tu będzie dobrze balonikowi.
Będę tu zaglądał, kiedy zechcę.
O, tak.
Papa baloniku.
Papa, baloniku. Może go narysujesz, żeby pamiętać, jak kiedyś wyglądał.
Tak, narysuję go tutaj.
<laughs> I jeszcze buźka. <laughs> Jaki miły uśmiech.
Spójrz, Flop, jest moje autko i skacząca sałata i flamaster pingwinek, no i mój balonik. <laughs> Mogę ci pomóc, Flop?
Oczywiście. Dziękuję.
Zaczekaj tu, Lisiu.
Gotowy?
Tak.
No to...
Wow, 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 wow! Wii!
<laughs> Mogę ci jeszcze trochę pomóc, Flop?
Jasne.
O, masz mokrą pelerynkę. Musisz teraz wyschnąć. Zaczekaj tu. Skarpetka.
Spinacz, proszę.
Spinacz. O, ale jest groźny.
Lepiej nie wkładać do środka paluszków.
<laughs> Klap, klap. <laughs> Klap.
<laughs> Świetnie. Up. <laughs>
<laughs> Klap, klap, klap. Coś ci pokażę, Tulisiu. Patrz, to jest mój czerwony ręcznik. Bardzo ładnie pachnie. Powąchaj go. O, pięknie. Cześć, zielona koszulko. Cześć. Cześć, pasiasta skarpetko. Cześć, druga pasiasta skarpetko. Cześć. Cześć, kłapiące spinacze. Flop, jeszcze nie przywitaliśmy się z moimi majtkami.
O!
Króliś tuliś, woś!
No!
Cześć, majtki! O, czemu podciągasz sznurek do góry, Flop?
No cóż, ponieważ im wyżej, tym wiatr mocniej dmucha. I kiedy robi wuś, pranie schnie.
Patrz, Flop, jestem wiatrem. Wuś!
<laughs> Rzeczywiście.
Króliś tuliś, wuś! O, o, o.
Wszystko w porządku?
Tak. Gdzie jest króliś tuliś? Nie widzę go, Flop. Wleciał przez okno. Tulisiu! O. O.
<laughs>
Nie!
Ojej.
O, Flop! On jest cały mokry i brudny.
Nie martw się, Bing, nic się nie stało.
Już jestem, Tulisiu. Za chwilę znowu będziesz czysty. Proszę, przyniosłem kaczorka. <laughs> Chodź, Tulisiu, pora na kąpiel. <laughs>
Świetnie.
Tylko ja i Tuliś robimy wuś. Przywitaj się z sałatą, Tulisiu. Cześć, sałato.
Cześć, sałato.
Chodź, Tulisiu, chodź, sałato.
Chodź, Tulisiu, chodź, sałato.
<laughs> Wuś!
<laughs> Wuś! O, nie można robić wuś z telefonem. Zaczekaj tu, sałato.
Zaczekaj tu, sałato.
Tuliś, tuliś, wuś! Hop, hop. <laughs> Ły! Wuś! <laughs> O! Sałato! O, sałato! O, no pokaż mi się. O nie, zepsuł się. O. O. <laughs> O nie.
Zaraz siadamy do stołu, Bing.
Schowajmy się. O.
Bing?
O. O.
Wszystko w porządku, Bing?
O.
Gdzie jest telefon?
Nie wiem. Zgubiłem go.
Zgubiłeś?
O.
O, no dobrze. Gdzie on może być? Nie przejmuj się tak bardzo, Bing. Zaraz zadzwonimy na mój numer.
O. O.
Usłyszymy go.
O.
O, dźwięk dochodzi z kuchni.
O.
Aha, to zabawne. O. O. <laughs> Jakim cudem znalazł się w koszu? A, o, ojej. Bing! Bing.
Nie ma mnie tutaj.
Kocyk ma zdecydowanie kształt króliczka. Jesteś pewien, że cię tu nie ma?
Tak.
Tak? Aha. Dobrze. Na szczęście twoja gra działa, Bing.
Na szczęście twoja gra działa, Bing.
Jest tam kto?
Jest tam kto?
Tak.
Ciekawe kto. Kto wrzucił telefon do kosza na śmieci?
Kto wrzucił telefon do kosza na śmieci?
O, ja to zrobiłem.
Uuu, ach tak. Powiedz, co się stało.
O.
Poczujesz się lepiej, gdy mi wszystko opowiesz.
Ja i Tuliś wzięliśmy sałatę do ogrodu, ale zrobiliśmy wóź za blisko i wtedy telefon spadł i się stłukł.
Aha. O, rozumiem.
O.
Tak jak mówiliśmy, telefony nie lubią wóź.
Nie, ale ponieważ się popsuł, wrzuciłem go do kosza.
Aha.
Bałem się do tego przyznać.
Aha.
Wybacz mi, Flop.
Cóż, najważniejsze, że powiedziałeś mi prawdę, Bing. Nieprzyjemnie jest siedzieć pod kocem i wstydzić się, prawda?
Prawda. Naprawisz go, Flop?
<laughs> Ja nie potrafię, ale nie martw się, jutro zaniesiemy go do serwisu.
O. Tam cię naprawię, telefoniku.
Tam cię naprawię, telefoniku.
<laughs> Nie będę robił blisko ciebie, Wuś.
Nie będę robił blisko ciebie, Wuś.
O to chodziło, króliczku.
O to chodziło, króliczku.
Zdecyduj, które biszkopty zabieramy. Zbożowe czy marchwiowe?
Oba. <laughs> Wskakujcie do busika, biszkopty. Mniam, mniam, mniam.
Świetnie. A więc wzięliśmy kocyk, kanapki, napoje
Tak. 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 I biszkopty.
<laughs> i biszkopty.
Tak, a więc chodźmy. Zaczekaj chwileczkę, Flop. Zapomnieliśmy majtek.
Rzeczywiście, suche majtki zawsze mogą się przydać.
Wskakujcie do busika, majtki. Mniam, mniam, mniam.
Dobrze, mamy ze sobą kocyk, kanapki, napoje, biszkopty, majtki.
Tak. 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 <laughs> Tak. <laughs> Tak.
Mamy wszystko, czego nam potrzeba. Gotów?
Tak.
A więc ruszajmy na piknik!
Ruszajmy na piknik! <laughs> O, pada deszcz!
Niestety, co my teraz zrobimy?
O, weźmiemy parasolkę?
Nawet największa parasolka nie poradzi nic na mokrą trawę.
Możemy schować się pod drzewem.
Bing, niestety dzisiaj jest za mokro na piknik.
O, Flop, jesteśmy już spakowani.
Wiem, Bing. Urządzimy piknik innego dnia, gdy będzie sucho.
O, ale ja chcę piknik teraz.
Wiem, Bing. Chodź, wyjmiemy rzeczy z busika.
No dobrze. Kocyk,
Tak.
kanapki,
Tak.
picie,
Tak.
biszkopty
Tak.
i majtki.
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak jest.
Patrz, Flop, to jest piknik w naszej kuchni. <laughs>
Masz rację.
Siadaj, Flop. Urządzimy sobie piknik w naszej kuchni teraz.
Pewnie. <laughs> Proszę, Bing.
<laughs> Ale to pyszne.
O to chodziło, króliczku.
O.
<laughs> A?
A, moja latarka!
Tak, daje dużo światła.
Spójrz, Flop, to twój cień! Jest za tobą!
Raz jeszcze dzień dobry, mój cieniu.
A gdzie jest mój cień, Flop?
Czekaj, pokażę ci.
Ja chcę go znaleźć.
Proszę.
Cieniu, cieniu, cieniu! Gdzie jesteś, cieniu?
Bing.
O, nigdzie go nie widzę, Flop.
Spójrz. Jest za tobą.
O, znalazł się na drzwiach!
Zgadza się. Światło widzi ciebie, a ty widzisz swój cień.
<laughs> Woo!
O!
<laughs> Jestem cienistym potworem! <laughs>
O to chodziło, króliczku. <laughs>
O, jest piana.
Jeszcze chwila. W tym czasie wybierzemy nowy ręcznik, bo ten jest w paście.
<laughs> Zgoda. <laughs> Idę.
Bing! <laughs> To na pewno ten. Króliś tuliś.
Woś! Woś!
O!
O! Jest piana! Spójrz, Flop! Ile piany!
<laughs> Dużo więcej niż się spodziewałem.
<laughs> Oś.
A, tak.
O!
Wskakuj.
O! Ale będzie zabawa!
O tak. Siądź, bo zmarzniesz.
<laughs> Nie mogę usiąść.
Wszystko w porządku?
Tak. Trochę dużo tej piany.
Tak chciałeś.
O, piana wpada mi do nosa.
O.
Za dużo tej piany, Flop.
Spokojnie, nie denerwuj się, Bing. Wyjdź z wanny. Proszę.
Dziękuję, Flop. Jednak tej piany było za dużo.
Tak, to prawda, Bing. Może przegonimy trochę te bąbelki i wrócisz do kąpieli.
Ale jak?
Zobaczysz. Trzymaj. Wystarczy wziąć do łapki prysznic i odkręcić zimną wodę.
O nie. Flop! Zobacz, piana powoli znika.
Zimna woda wypłoszyła bąbelki.
<laughs> Uciekajcie! <laughs> Już nie jest za dużo. Piany jest w sam raz, patrz.
<laughs> Zgadza się. Wykąpany?
Tak.
W piżamce?
Tak.
Kocyś jest?
Tak.
Wszystko do snu przygotowane?
Tak.
Co teraz?
Króliś Tuliś.
Króliś tuliś?
Tak. Króliś Tuliś też musi przygotować się do snu.
Doprawdy?
Popatrz, on też ma tak jakby swój kocyś.
Faktycznie. Pelerynka jak twój kocyk.
O, milusi. Przytul kocyś, Tulisiu. Czujesz, jak jest mięciutki?
Czy ty i Tuliś nie zapomnieliście o czymś?
O, zęby! <laughs> Nie umyłem zębów, Flop.
Może zrobicie z Tulisiem wuś do łazienki i razem je umyjecie.
Dobrze. Króliś.
Bing!
<laughs> Słucham, Flop.
Jeszcze peleryna. Proszę.
<laughs> Króliś Tuliś. Wuś! <laughs> Wuś! <laughs> Usiądź tutaj, Tulisiu.
Gotowy?
O, ja to zrobię. Nie za dużo pasty, wystarczy troszeczkę.
<laughs> O. Wypluj. Wypłucz.
Ding!
Bardzo ładnie, króliczku. Świetnie. Kąpiel?
Była, jest,
Piżamka? Kocyś peleryna?
jest, jest.
Króliś tuliś? Zęby czyste?
Tak.
Co zostało?
Siusiu przed snem.
Dobrze. Zrobione?
Tak. Nie? O, Flop!
Co się stało?
Mój kocyś jest mokry. O,
O, rzeczywiście jest mokry.
wysusz go, Flop.
Nie o to chodzi. Kocyś wpadł do toalety i jest brudny.
O, nie zasnę bez mojego kocysia.
Rozumiem. Ale kocyś koniecznie musi zostać uprany.
Nie.
Włączę pralkę, kiedy będziesz spał. Jutro kocyś będzie czysty i suchy.
O, ale ja potrzebuję kocysia teraz, żeby z nim zasnąć. Chcę go przytulić.
No tak. Co by tu zrobić?
Może Tuliś podzieli się z tobą pelerynką.
Jest za mała.
O, jest mała, ale dotknij jej.
Mięciutka.
A jak pachnie?
Woś. Pachnie ładnie, Flop.
To znaczy, że może być?
Co prawda to nie jest mój kocyś, <laughs> ale też jest milusi.
Spróbujesz z nim zasnąć?
Tak, ale tylko na jedną noc. Jutro dostanę kocyś z powrotem.
Oczywiście. A więc wykąpany?
Tak, tak, jest, tak, tak.
W piżamce? Króliś tuliś jest? Zęby umyte? Pelerynka jest? Coś jeszcze?
Czytanie! <laughs>
Jasne. Uf, niedaleko stąd, tuż za zakrętem, króliś tuliś idzie spać.
To opowiadanie o Tulisiu
Zgadza się, Bing. O Tulisiu i o tobie.
i o Kocysiu.
Otóż to.